Dobra, siemano, jesteśmy znowu i są nowi ludzie. Ten żółw ninja, on już tu był, ale ta kobitka jest tu nowa. To jest pani ze wsi.
Tak?
Czyli to jest transwestyta
Nie.
Backa.
mister Baca, Backa kropka p l.
Dwa się dwa będzie strzelać, nie?
Ja, Griggs.
I Joseph, i Joseph w trampkach. I jest jeszcze z nami Black King kropka p l.
Siema.
Tylko że my musimy do niego dołączyć, musimy przejść rozdział siódmy.
No, musimy zrobić questa, żeby do Blacka dojść.
Tak, musimy porozmawiać z Josephem. Joseph jest...
A masz gorącą pałę.
No, zaraz wam pokażę, bo mam miecz Optimusa Prime'a.
Dobra.
Normalnie.
Patrzcie.
<laughs> Siekiera.
Dobra, idziemy.
Nie, to jest elektryczne dildo.
Oni zawsze chodzą, jakby mieli pięć kilo w gaciach.
No.
To jest to.
No popatrz, on tą rurą coś jednak musi robić, nie? Skoro mu się tak przykleja do pleców.
Ty patrz, on wsiąknie w, scho w schody i wsiąknie.
Patrz, widzicie, tu mam y, miecz Optimusa Prime'a, nie? O, Griggs też wsiąknął schody. <laughs>
<laughs> No. Ty, tylko my, my chyba nie.
O, zaczyna biec. Uwaga.
On biegnie! Gonić go, ucieka! Za rurę go!
A dawaj, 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 dawaj go, dawaj go, dawaj go.
Jak widzicie, mam też...
Ej, moja kobietka już się, się męczy.
Hity i rury.
Aha, czyli jak on się zatrzymuje, to będzie rozpierdol.
Tak, to trzeba zabić wszystkich, bo inaczej on nie przejdzie.
Nie, patrz, on ucieka, on ucieka. Ja biegnę za nim.
Aha, no dobra, Baca, zostaw ich. Nie są tego warci.
Baca, wyżyjesz się później.
U!
No, biegnij, ziomek, ej. Aha, czyli rozumiem, mamy wejść tu.
Ej, a ja to co?
Czemu oni tak dziwnie chodzą?
Ja się z opiekami nawalam, a wy sobie idziecie?
No, dokładnie.
Latarki.
Świeczki, latarki.
Ała, help. Dobra, odciąłem cię.
O, batoniki.
Baca, nie bij się z nimi.
I like it.
Na którym była la latarka? Przypomnienie takie ma. A dobra, mam, na te.
Nie widzą nas, Kuba za nami, ale nie widzą nas, nie widzieli nas, spoko. Zostaw ich!
Już widzą.
No, weź tą twoją chińską dupę.
Dobra, ich przewróciłem, biegniemy.
Też mam sierp. Czy chuj wie co to jest.
Chcę, chcę z tego?
O, to jest narzędzie tego.
Musimy zabić?
To jest narzędzie yy, protoplasty.
Patrz, patrz, tu jest zombiak.
Nie, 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 tam gościu się jara, ale...
Goni mnie płonący zombie.
Zostawmy go.
Także Black jest w siódmym rozdziale i powiedział nam,
O, o, zarażeńca chyba.
Ej, to tam jest krzykaczka.
że musimy przejść jeszcze jeden.
Ej, my jesteśmy koło zarażeńców.
Uwaga. Dobra, Barma.
Dobra, wy ich zabijajcie, ja zwijam hajs, nie?
Co on chce?
Tak, mo- tak możemy grać.
Co mam robić?
Zabić tych wszystkich przed nami. Nie, my jesteśmy przy tych kanałach, Kuba, tu taki przejeb jest.
No właśnie mówię, że zarażeńcy już idą.
Toporkiem go! O, średnia apteczka, czemu nie?
Moje.
Moje. A co ze mną? Nie wiem, z tobą stoisz tu jak z debil.
Trzymajcie się blisko.
O, mieliśmy punkt kontrolny.
Dobra, znowu bieg.
No idź, idź gorąca pała.
Kupy w majtkach.
Wodzu idź. Wodzu ten, tęga pału.
No, słyszę chyba wybuchaka.
No to czekaj, ja już biorę, ja, ja już biorę piw-pafa.
To zawsze...
Gdzie byście pobiegli?
Great bastard.
Dobra, ja tu nic nie widzę, ale jest auto.
Oho, coś słyszę, a ty?
No, drosie.
Ja też, jest, jest głośno.
Dobra, biegniemy za, za
Fuck!
Patrz, ile tu jest, ty.
San Pedro. Co się dzieje? O!
Ale dostałem, super mocny jest.
I'm very sorry.
Ten typo.
Ej, ej, Józef, nie idź, bo się podpalisz.
Żeś mi przy...
Ej, sam tu czyjś został. Nie, on...
Kadłubek.
Coś mi się stało.
Kadłubek, no.
<laughs>
Słuchawkę, słyszę was tylko jednym... Co jest? O, już, okej.
Ja to tak, nie, ja chory jestem w ogóle.
Na chwilę słuchawka coś mi przerwała na jedno ucho.
Gdzie na mnie się zamierzasz? O ty.
Czekajcie.
Ała, coś, coś mi bije tego, tego w ogóle. Coś...
To ja podniosłem.
Damn. Ej, to beczki wybuchają?
No to patrz. Fuck! Nie gadaj, że nas zabiłem wszystkich.
Halo?
<laughs>
No nie, kto żyje?
No ja nie, bo stałem dwa centymetry od tych beczek.
Nie, ja zostałem sam i on.
<laughs> A straciłem tylko... Tylko sto czterdzieści siedem straciłem.
Nie, jest... Jesteśmy za tobą.
Nie, dobra, już nie strzelam w wybuchające rzeczy, bo...
Lolololololo.
Dobra, zademonstruję wam...
Ty śmierdzielu.
No, nie zademonstruję wam. Ty barbarzyńco. Ej, biją nam Józefa. Jak śmiesz.
Już biegnę.
Ja się zajmuję oczywiście tym większym, nie?
Dajemy, Joseph.
Halo, pomocy?
Jose.
Józef z dupia. Olej to baca.
O nie, jesteśmy w tym obszarze do dupy.
W grajdole.
Ta.
dwadzieścia tysięcy zakażeńców.
Nie, zakazili mnie. Ale lejcie się.
Ej, ale wiecie, nie? Śledzi nas dwóch. Kurna, śledzi nas ich więcej.
O fuck, patrz, boomer.
Przed nami jest jeszcze osiemnaście tysięcy.
Bomber!
No no, bomber.
Nie ma bombera.
Tutaj, no za Josephem Baca, co ty tak wszystkich do nich się przyklejasz jak leprą?
Baca kolegów szuka.
Bo lubię ich. Pewnie.
Ej, z tego co ja wiem, to tam przed nami yy, będzie niemiły pan, nie?
Ty, ale za wami ich idzie, nie?
Zostaw go!
Jestem ochroniarzem.
Ej, co tu tak zielono, jak ładnie.
Mam...
Ale za niedługo będzie jeszcze bardziej zielono. Woda w kanale, wiesz.
Ja czuję coś, że tu będzie coś, coś złego.
O, tam masz trzy butle, pięć, jakby to dupło.
To bierz.
Nie, ja nie chcę znowu ginąć.
<laughs> Kuba, czy to wybucha? No to patrz. <laughs> Jep. O, oddaj!
Dobra, daj kasę.
Pieniądze!
Ja wziąłem.
Do kanałów brniemy.
Jest.
Loading pięć lat? Dobra, także jesteśmy w kanałach. Tu jest Joseph w trampkach. Grix tańczy na róże, pewnie wkręca śruby. A Baca, oj, przepraszam, Baca sika.
No, wyjdź.
Aha, przepraszam.
<clears throat> No już.
Grix tutaj tańczy na rurach, nie wiem, o co mu chodzi. Jesteś, Kuba?
<laughs>
On jest, czy go nie ma?
Nie ma.
Aha, także... Dobra, to my jedziemy, nie? Będzie to będzie.
Ta. On dojdzie.
Biorę questa od Josefa w trampkach.
Nie śpiesz z trampek, sam masz trampki. Ja mam jakieś psasy.
O, ma trampki.
Chcesz za psasa?
O, palma!
O, jedyne palmy w tym, w tym sezonie, a ty je musisz niszczyć. Tak jak ty, ty do mnie powiedziałeś kiedyś.
Ale to było Call of Duty pięć.
No i dobrze. No ty tutaj niszczysz.
Tak w ogóle tu są neony.
No chodź tu.
Co, przeszedłeś przez tą...
Dupsko.
A, do góry. Ja nie mogę wejść, o dobra, mogę.
Zombie.
Black jeszcze siedzi z nami? Black siedzi z nami, nie?
No.
O, no siedzi. Zakręciłeś, tak?
Co?
Nie, pytam się Bacy, czy zakręcił zawór.
Ta, zakręciłem, zakręciłem.
O! Leżeć.
Padł.
Ty zofilu jeden, ty. Jak mogłeś?
<laughs>
Może to była czyjaś babcia. Ale nie przejmuj się, Baca też tak robi.
O, idzie truposz. No nie, coś się zszedł.
O!
A.
Tamto boom! Tamto bada boom.
Gdzie był?
No tam.
A, skrzyneczka.
Nie, to. Jeb, dostałem jakimś metalem. Dobra, biorę mój miecz Optimusa Prima.
Chodź, ja, ja mam jakiegoś krwawnika. I jump.
Tak w ogóle tu jest baca zejście, nie wiem, czy to to widziałeś.
Nie, ja wolę tędy przejść.
A co się stanie, jak skoczę do wody? Dobra, raz się żyje.
No.
Nie, ta woda mnie zabiła! Woda mnie zjadła.
Grix, jesteś już?
Ej, woda mnie zjadła? O, o dobra, biegn...
Co jest? Skaczesz?
Grix, chodź do mnie.
biegnę z Grixem.
Bo ja tu zombiaków zabijam, a wy się obijacie.
Ale woda mnie zjadła.
A już wzięliście questa?
Ta.
Co mam zrobić?
Nie wiem.
O, czekaj, tam jest stół naprawczy, sobie broń naprawię.
Gdzie?
O nie, tutaj nie, to na, na górze.
O! Nie, nie.
Nagrywasz?
Tak, ale woda mnie zje.
Okej. Ja przepraszam, ale
Nie wejdź w wodę.
muszę sobie zrobić kanapkę.
Dobrze.
Dobrze, dobrze.
Bo jeszcze głodny jestem.
Nie, czemu ty tak kręcisz tą dupą? Jeszcze muszę przechodzić za tobą.
<laughs> Jeszcze mu slipy widać, nie?
Baca tak w ogóle sikał, nie? Gdzie ty mu patrzysz, skąd wiesz, że mu slipę widać?
No bo w- widziałem.
A ty nic między nogami nie masz, to masz czarną dziurę, ty.
O.
No i dobrze.
Jeb!
<gasps> Wybuchar!
Ła! Yeah.
<laughs>
<laughs> Teraz mu przyjechałem tym, nie? O, na to czekałem, ludzie.
Na co? O, tu coś mogę zrobić.
Na stół naprawcie.
Co zrobiłem?
No nie, Adi sierpa naprawiał.
Dobra, spacja. O, o.
O, fuck.
Oh shit.
Jakiś boss.
Jaki brzydki.
Boomer!
Nie wiem, ja...
Baca, ja go wczoraj w sklepie widziałem.
Ja to pomijam.
Na, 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 na tym, na dziale z basenami był.
No. Ja chcę sierpa naprawić, a ty mi tu ten.
To mi kogoś przypomina, Adi.
Boomera? Aha, solar.
W sumie chodziło mi o boomera, ale dobra.
No, jego też.
A pistolet elektryczny, wzięliście to?
Jaki pistolet elektryczny? Skąd?
Dawaj.
No tutaj.
Where? Wow, dobra.
Już wziąłem sobie.
Fuck yeah, zobaczę, może go mogę stworzyć. O, bomba z dezodorantu, no. Stwórz. Mołotow, oczywiście, że stwórz.
To trzeba, żeby stworzyć ten.
No, nic nie mogę powiedzieć.
Kurde, mogłem mięsną przynętę stworzyć. Ej, zjumałem.
Bateria, złom i ma magnes. Bateria, złom i magnes, wszystko po dwa razy.
Dobra. Wzięliście dowód tutaj?
E, gdzie?
Nie. Nie.
Na biurku.
Dobra, mam.
Wezmę.
Ej, dobra, to ja proponuję na tego
Dobra i... Grubasa.
rzucić bombę z dezodorantu, bo ona ma taki damage, jak to mówi Baca.
Tak jest.
D M G.
No, na, pe na pewno lepiej ni niż Z S G. Dimcin. On mówi.
Dobra, tych załatwimy tak. Mhm.
A tego?
Tamtych. Tam jest...
Kokso.
Skąd on w ogóle wyjdzie, ten duży? Stamtąd?
Tu jest!
<laughs> Z McDonalda.
Hello, idzie!
Dobra, Baca, zdupiaj, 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 niech on tu wejdzie.
Idzie.
Uciekajcie do tyłu.
Wow, wow, dostałem!
Na moje tyły, na moje tyły. Na moje tyły. Oj, jebło kogoś, jebło ich, dobra. Palą się. On, on gulgocze. Odsuń się, Baca, jeszcze mołotowem mu poprawię, bo im mało.
Au!
Mówię, odsuń się.
Okej, ja go strzeliwuję.
Dobra, strzelamy. Gangsta. Wojna gangów. Dobra, latarki trzeba go oświecić. Jaki on czarny.
O, Baca sprawił, że on zatańczył.
Tak, brzuch porośnie.
Tylko że teraz jak my będziemy chcieli przez niego przejść, to nas też prądzi, wiesz?
O, dzień dobry.
Nie w tą stronę!
Jak nie?
<laughs> O, poziom, czekajcie.
O!
Ja sobie poziom walnęłem. Dam tu sobie do krytyka i założę mój sierpek.
E, gdzie Józef uciekł? Aha, prosto, dobrze, prosto, dobrze.
Józef stał się tym grubym.
Aha. Ej nie, Baca, twoje siuśki spłynęły. Nie, kola. Dobra, wypiję ją.
A, dziewiętnasty, mam osiemnasty.
Taką kolę będziesz pił, fuj.
Tak, patrz, Tymbark tu leży.
Adik? Adik, dałbyś mi to potem siekierę?
Nie.
I by się przydała nowa broń.
Patrz, Kuba swoją mocą otworzył ten. Wystawił rękę i otworzył swoją mocą bramę.
O.
Jest z Dark Shooterem?
Ma się skilla, a jeszcze potrafię hakować tak komputer.
Nie. No.
Eee, tutaj nie idziemy.
Tam mamy iść. Ja już widzę zombie.
No, tutaj ten.
Dead Island zombie widzisz?
No stary, no ja nie, myślałem, że to turyści, ale...
Skądże?
Zielona butla? Nie, myślałem. O, fuck yeah. Zobaczmy, co jest na górze.
Jesus! No, jak se zabiję w sumie. Fuck, no nie, a zapomniałem, że mam mało życia.
Dobra.
A.
Józefki jestem. Mo- mogę cię uleczyć, chcesz?
Czekaj, no, gra mi się zacięła, moment.
Poświęcę się.
Czasami mam takie freezy kilkusekundowe. Dobra, um.
Chodź, no chodź no tu. No stój mnie tu.
Ja w sumie mam apteczkę, nie wiem, co ty chcesz ode mnie.
Chcę cię uleczyć.
Ej, uważajcie, tam ta gruba sucz jest. Go trzeba prądem.
Odsuń się od tego grubego baca, co ty robisz?
Ja ich będę rzucał cegłami.
O dobra, dobra, już, już, już.
Dupłem go cegłą.
Zjarałem ich.
Ta, prądem, baca, pozdro.
E, ktoś mnie uleczy?
Nie?
A sam się uleczę.
Dobra, baca, ulecz mnie.
O, znalazłem ukryte rzeczy.
Bacorex.
Do dupy.
Sam się uleczę.
Aha, dobra, ja mam apteczkę, dobra, spoko.
Ej, macie, łapcie, to wam się przyda tam na dole. Jedna.
No.
Druga. A ja mogę? Nie, ta woda zabija!
Odcięci. Nie uleczę się.
Tępy chuj.
No jaka moja babka jest silna, ty.
Ej, ziomki, jak ktoś z was sprawdzał, co jest z drugiej strony?
Ups.
Ale żeś rzucił.
Spokojnie, od, od, odetniemy mu tu, tu i ówdzie coś.
Ej, a czemu żaden z was nie sprawdzał, co jest tutaj?
Yy, no bo...
Au, au. A
Aha.
Wiemy zasad.
Krix, Krix, Krix. Dobra.
Aha, aha, już wiem, gdzie jesteśmy.
Jest jakaś broń dla mnie? Jest, o.
No.
Tasaczek.
Dobra, to już wiem, dlaczego tu nie chcieliście iść.
A co tam jest?
Nic, to jest po prostu spływ z lewej strony, dobra.
No. Kto chce następną kolę z ziemi?
Czekajcie, stół!
Ja ją biorę. Mm.
Ale tu nie można iść wodą, nie?
Kola z ziemi, z kanału.
Ej, ta woda was
Kola.
I ten
zabija, czy co?
O fuck.
przepyszny sikowy smak. O god!
Eee,
Wybucharka!
Krix, chodź tutaj.
Już biegnę
Biegnę.
Idziecie?
do was.
Ja jestem w stole.
W którą stronę?
Oj, i kobrę mam, mam jakąś.
Tam jest wybucharka, Adi.
Tu była jakaś kobra.
Kobrę masz? Co to, Call of Duty?
Nie wiem. Y, tasak albo sierp potrzebny. Do tego olender, środek czyszczący algi i rurka har harmonikowa, nie?
Musisz chyba kucnąć, ty?
Gdzie jest bum, bum, bum?
Algi? Co ty chcesz broń z glonów robić?
Nie, no tam takie, takie też pisało, nie? To nie wiem, co wziąłem.
Dobra, dzień dobry.
Mhm, touch my tralala.
Tak, I ding dong.
My tralala touch.
You touch my tralala.
Gdzie jest bum bum?
I ding dong.
A gdzieś tam się szlają.
Hi, hello. O, ale wszystko zatrzęsło.
Good morning, morning.
Nie,
A, co to
O, butla, butla!
nie ma kasy, żeby naprawić.
jest? Ale tu zielono. Nie, nie strzelaj.
Czekajcie chwilę na mnie.
Nie ma baca, nie ma.
O, tam jest. Czekaj, czekaj, ja go załatwię. Bo tam Menel siedzi. On na bank.
Nie ma baca, nie, nie ma czegoś takiego.
No to nie.
Łap, szmaciarzu.
Ja, ja was dogonię.
Drzwi. Trzeba latarkę odłożyć.
Tak wam pom pomogę, wiecie o tym.
A, został sam tułów, a na nim nie spalająca się nigdy szmata. Jak ja to kocham.
No i tam...
O!
Czy usłyszał pan dobrą nowinę? O moim młotku?
Śmierdziel. Halloween nie tędy poszliśmy chyba.
Cicho. Ja przeszukuję.
My tu eksplorujemy, nie rozumiesz idei takiej?
No.
Właśnie widzę, bo kasę zostawiliście.
Eksploracja, ale my rury oglądamy, co nas jakaś kasa obchodzi? My tu przyszliśmy rury oglądać.
No. Ej, co to? To jest ten, Soap!
Jesteśmy entuzjastami e, hydraulictwa.
Z Call of Duty.
Dobra, co tam będzie?
Widzisz, widzisz, Bacak skończył Soap?
Nie wiem, ale to jest moje... O, jabłko.
Z M W trzy?
Widzę.
Kto ma mało życia, tu jest energetyk jabłko.
Odciąłem Soapowi głowę.
Nie. Ja też.
Tam są y, rzeczy, które dają życie.
Jak ty mu mogłeś odciąć, jak ja już mu odciąłem?
Nie wiem, ja, ja mu też...
Ej, czemu ten gościu nie ma koszulki?
Jaki krytyk!
Ty tu robisz? W takim miejscu bez koszulki. W kanałach się nie chodzi bez koszulki.
Tak.
Nie, niegrzeczne to, nie?
Touch my tralala.
Ding dong.
It's my tralala. Ba...
Tylko się drzwi zamknę.
O nie!
Czyżby to był zbiór?
Czekaj, załatwię gnoja.
Dobra, oh shit, weźmy coś. Ej, ej, no to załatwiacie go czy nie?
Mojego tak.
No, ja sobie wezmę coś yy, z dobrym damage'em.
No moja baba wrzeszczy. O, napój energetyczny.
Dobra.
Baca jest dziwka na kasę, dlatego on wszędzie tylko kasę zbiera, nie?
Okej, co my tu mamy? Workbench, od razu mówię.
Denerwuj mnie. O, dobra, mi się przyda już, oczywiście.
Ej, to wygląda jak safe room w Dead Island.
Nic, bo cię rypnę, baca, za te zamknięte drzwi.
O, i dowód.
Średnia, średnia apteczka na ścianie.
Dowód ominęliście.
Średnia apteczka na ścianie.
Widzę.
O, toksyna! Mogę zrobić jakąś toksynę. O, zrobię, zrobię. Czemu nie? Siekiery, o, będę miał toksyczną siekierę.
A, ja wziąłem apteczkę do ręki.
Ja sobie buławę
Kogo uleczyć?
ulepszę. Tutaj se...
Patrz, moja siekiera śmierdzi teraz, baca, patrz. Baca, widziałeś? Patrz, moja siekiera śmierdzi. A, nie masz miejsca.
No.
Mam smrodorową siekierę.
Weź tam. Za, za kaset pójdzie.
O, tu jest butla. O, on pompki robił, ale usnął.
Nie ma picia.
Zabiłeś go? On w spodniach ma jakiś męczący coś tam. Męczący nóż kuchenny.
Pokaż.
A masz.
Okej, zarażony.
Nie chcę.
To mu z bara dam. O, proszę.
O, butla, ba baca, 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 bierz butlę ze sobą.
Teraz mu zdepczę głowę. Proszę, posmakuj betonu.
Gdzie butla? Dawaj.
A tam, tam mamy nie iść.
Czemu ja mam brać? Ty, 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 ty śmieszny znów.
To mamy nie iść dobrze.
Nie wiem, czy ten dym zabija. Cool, sprawdzę. Nie zabija.
Ej, tu mamy iść.
Ale tu jest skrzyneczka i graffiti. Łamliwy nóż podwójny.
Daj mi. Eee, nie dalej.
Jak widzicie gdzieś palemki, to je przeszukujcie, tam w nich często jest miejsc, mie, miejsco, mięso, kurwa.
Miejsce.
Jej miejscu?
Miejsco samobójcy. Gdzie ten Joseph zwinął, nie? A ty, a ty co? W Wormsy się bawisz?
O, wybuchacz!
W Wormsy się bawisz?
Cofać się, cofać się.
Kobieto?
Cofać się, powiedziałem! To wy głusi jesteście?
Ła, baca!
O fuck!
No, wydupiaj. Zniszczyłeś mu kręgosło, kręgostaw.
Kadłubek. Szmatę jakąś z, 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 zabrałem.
Kopią na ziemię jakiegoś biedaka, a za nimi wybuchacz. Co tu jest?
No leć tam, baca. Ty zawsze lecisz tam, gdzie nie trzeba.
Nie ma tu nic, po co ten pokoik stworzyli?
Najpierw mu z buta, baca. Leż, kobieto.
O fuck.
Rura.
W głowę, baca, celuj mu w głowę butem.
Rura, rura, rura. Rura, rura, rura. Znowu workbench.
Gdzie? Muszę sobie upra- uprawić. Naprawić.
To wchodź i zamykaj.
Tutaj masz pełno tych workbenchów, sręczów.
O, napojki.
Kurde, po co ja piję? Miałem nie pić.
Następny pokoik, co my w nim mamy? Bo dalsze...
O, ulepsz, ulepszę sobie moją toksynę.
Dalsze... Nie wdychaj tych oparów! Są dla ciebie niezdrowe.
Co, te z mojej maczety? A czy z mojego toporka?
Nie, mówię do tego zombie. Bo stoi przy rurze i wącha.
Aha. Bo moja maczeta emanuje...
Ej, my, my nie tędy idziemy.
Tam drzwiczki są, tutaj jest dal dalszy ciąg.
Ej, tu jest... Tu jest toksyczny nóż tam leżał, ale nic, nikt go nie chce, spoko. Ej, jakoś latarka mi się szybko kończy.
O, butla, czekaj.
Odrzuć im tą butlę.
Butla. No właśnie. To wyrzuć się, a ja ją rozwalę, dawaj.
Oczywiście, że tak. Nie, on będzie miał pistolet. No będzie miał pistolet, baca.
A ja łomu i tak nie, nie używam. No.
Oj ty baca.
Co, zanim ty wycelujesz?
No, ja jakoś nie, nie dostałem. Mogę zejść?
Możesz. Czekaj, ja też chcę zejść, bo ja zawsze zeskakuję i potem... Ała. My diggy dong. Ale mam dziary na łapach.
Baseball, kto chce baseball?
Baca. Baseballów już się nie używa.
Bir.
O, zbir. Łohoho, my diggy dong. Gdzie on jest? Dusza towarzystwa. Już po raz któryś zrobiłem to wyzwanie.
Cześć.
Nie, nie chcę do wody.
Ty zbir mnie goni.
No i dobrze, polubił cię. Daj mu się.
Na pewno nie. Won. No, halo. No podziękuję wam.
Oło! Jak mi przyklep... <laughs> Jak go... Jak on latał. Nie mam pytań, nie.
Co?
Jak on latał, jak gdzieś go dopadł, nie?
<laughs> Nie ma to jak zombie i jego bar.
A tam się da wejść? Nie. Gra nie przewiduje takiej możliwości.
Dobra, rozdział szósty, przebranie.
Czekaj, Kuba, na nas. Zbira trzeba zabić, nie?
Oczywiście.
Jezu, kochany, to on mnie najpierw zabił, a wy co?
Ja... Ja go na ulti wezmę, po tysiaka go biję. Chłopie, ja chyba trzy tysiące expa dostałem za niego.
Dobrze, Ady.
Jak ulti puściłem.
Dobra, chodźcie.
Ulti było pod którym? Pod Z?
Ta.
Ja, ja też mam.
O, i chyba będzie loading, także na chwilę znikamy.
Jesteś dla mnie kompletnym zerem. I śmieję się z ciebie cały czas. I będę się śmiać. Tak!